Zdecydowałam się dołączyć do kursu, ponieważ czułam, że potrzebuję takiego ogólnego przygotowania i powtórzenia wszystkiego, czego potrzebuję do matury stricte właśnie pod to, a to właśnie kurs ten zapewnia. No i przekonała mnie też taka klarowność i jasność przekazu i taka prostota po prostu w tym wszystkim i wszystko jest jednocześnie takie bogate w przekazie, ale takie krótkie i proste do celu. Nie, to jak pani chyba napisałam, ja byłam ogólnie w szkole w chmurze, gdzie tam jest nauczanie indywidualne, po prostu siedzi sobie w domu człowiek i się uczy, albo na wakacjach, czy tam gdziekolwiek po prostu. I po prostu głównie się przygotowywałam właśnie z pani kursem, tylko i wyłącznie. No i oczywiście tam jeszcze były ćwiczenia z różnych arkuszy, czy podczas tego pakietu VIP, czy ogółem samodzielnie sobie jakieś tam arkusze ćwiczyłam, ale tak to głównie jednak ten kurs. I mi się wydaje, że totalnie mi wystarczył.
Okej.
No u mnie to wpadło z tego względu, że po pierwsze cena, po prostu porównanie cenowe, powiedzmy, jeżeli bym miała jedną godzinę w tygodniu poświęcać na korepetycje i pomnożyć to razy powiedzmy 4 tygodnie w miesiącu, potem przez kolejne 8 miesięcy, a do tego porównać to powiedzmy do kursu w najdroższej cenie, w najdroższym pakiecie, no to i tak wychodzi o wiele, o wiele taniej. I też ja sama osobiście wolę właśnie takie bardziej nauczanie indywidualne, takie po prostu dostosowanie i taka totalna mobilność w wyborze, czego się uczę, w którym momencie się uczę, gdzie się uczę, o której się uczę, a nie, że mam ustaloną odgórnie to wszystko. I też z reguły u mnie korepetycje nigdy się jakoś super nie współgrały ze mną. Nie czułam, powiem tak, jakby uważam, że kontakt był bardzo dobry, jeżeli taka była taka potrzeba, ale nie korzystałam z niego za bardzo dużo, ponieważ po prostu nie było takiej potrzeby i wszystko, co chciałam się dowiedzieć albo potrzebowałam, to już było w kursie, albo ktoś inny zadał już pytanie i w tym kursie po prostu pod tym filmem była komentarz i pani odpowiedź, więc to też nie był żaden problem po prostu dla mnie.
Okej.
Jako taki trochę bat nad głową, żeby mnie po prostu zmuszał, zapłaciłaś, teraz się ucz, teraz to rób i ty masz to po prostu wysłać i zrobić.
Okej. <laughs>
Więc to był taki fajny bat nad głową, jako taka po prostu motywacja dla mnie.
Okej.
A też poza tym fajnie było mieć odpowiedź zwrotną od jakiegoś egzaminatora i osoby, która ma w tym doświadczenie i wiedzę i powiedzmy przekaże mi, co lepiej zrobić, co lepiej napisać. Na przykład właśnie u mnie dużo dodała w kwestii rozprawki na rozszerzeniu.
Mhm.
No już na początku była ona taka, że połowa punktów około mi wychodziła z mojej pracy, a na maturze to było chyba 100% z tej rozprawki albo jakieś 10%, więc po prostu duży, duży widziałam progres z miesiąca na miesiąc dzięki tym trochę też poradom egzaminatora, jakby po prostu, bo miałam po prostu napisane, co muszę poprawić i co warto się douczyć.
Wow. Wow.
No i potem to się douczyłam i wyszło lepiej.
Okej, więc uważam, że najfajniejsze w kursie było kilka rzeczy. Pierwsza z nich to w ogóle przejrzystość i dowolność wyboru, kiedy co gdzie się uczę. Druga rzecz to kontakt w każdej chwili z nauczycielem, z panią na przykład właśnie. A trzecia to omówienie tych różnych rodzajów wypracowań, zwłaszcza tej rozprawki, która po prostu naprawdę dużo uspokaja i dużo daje. I też myślę, że ilość zadań, jakby ja osobiście uważam, że tych zadań było dużo, ale się z tego cieszę, że ich było dużo, ponieważ po prostu one idealnie przygotowywały mnie pod to, co będę mieć na maturze. Ja tak bardzo standardowo i głównie jednak z domu przy komputerze, po prostu to było coś takiego, że siadałam przy komputerze, wszystko wyłączałam, po prostu odcinałam się totalnie od świata i mówię sobie, dobra, teraz się uczę, teraz mam wszędzie czysto i po prostu skupiam się na tych zajęciach teraz, co mam tam dalej do przerobienia.
Okej.
I to było głównie przy komputerze. Zdarzało mi się, że jak coś chciałam powtórzyć, to po prostu powiedzmy na telefonie z łóżka sobie słuchałam lekcji i też jeszcze sobie powtarzałam takie ostatnie kwestie, bo zdawałam maturę poza moją miejscowością, poza moim domem, to właśnie też na telefonie sobie powtarzałam takie kwestie typu ta rozprawka za i przeciw dzień przed egzaminem, żeby po prostu mieć to totalnie wykute na blachę i pamiętać to doskonale.
Mhm.
Ja bardzo działam ogólnie życiowo intuicyjnie i tak jakby mam taki powiedzmy pierwotny plan, ale on jest taki luźny i powiedzmy trochę się go trzymam, ale jednak bardziej robię to, co mi tam w duszy gra.
Okej.
I to było tak, że sobie go na początku pobrałam, przejrzałam go, jak on wygląda, jak to wszystko jest poukładane. Ja później sobie tak co jakiś, co powiedzmy, nie wiem, miesiąc albo kilka tygodni sobie sprawdzałam i wchodziłam, że ile już mam postępu, a ile mi jeszcze brakuje, a gdzie powinnam być teraz według tego planera. Ale jednak bardziej to działało tak, że po prostu robiłam to, co chcę i tak po kolei to szło. Ja jestem typem osoby, która jest bardzo leniwa pod względem notatek i nie lubię robić notatek i nie umiem robić notatek, bo mam szkaradne pismo, mam złą dysgrafię w ogóle, ale to inna bajka, więc korzystałam właśnie z tych notatek w kursie, one były bardzo przydatne i fajnie było sobie móc je poczytać i powtórzyć właśnie z nich w tej formie. Co bym powiedziała takim osobom? Po pierwsze, żeby w ogóle się nie zastanawiały i wybrały kurs, bo to się o wiele opłaca pod każdym moim zdaniem względem, czy zarówno cenowym, czy jakby godzinowo elastycznym i możliwości wyboru i dowolności w wyborze tego, co się po prostu uczymy. I też tego, że Maciek, jakby tak naprawdę mamy wszystko to, co jest na korepetycjach i na o wiele wyższym poziomie i z możliwością powtórki, kiedy chcemy, a za o wiele niższą cenę i o wiele większą wygodę, moim zdaniem.
Okej, czyli gdybyś miała jeszcze raz zdawać maturę, to jeszcze raz z kursami.
To kurs zdecydowanie, totalnie kurs.